Teraz jedziemy na monument zrobić coś z Gosi włosami.
Nie wcale, najpierw idziemy do Gateshead, jechał do Tesco.
Bo jest ruda.
Z Gateshead jedziemy dopiero na metro, idziemy na metro, idziemy do Tesco. Nie, znaczy na metro, z metra idziemy na monument. I tam nie robimy coś z moimi włosami, bo kupujemy produkty na moje włosy.
Produkty na twoje włosy.
Dekoloryzacja część druga będzie. Ale nie mam części pierwszej, bo oczywiście nie miałeś kamery nategowanej. Tak jak powinno być.
No nie było. Proszę bardzo, trzymaj. Ja muszę się zapiąć, bo nie widzę.
Naprawdę zimno mi jest jakoś.
Zimno ci.
No.
Leniwie jedziemy na metro. Zamiast się przejść.
Nie. Ale idziemy na metro Gateshead. Czy tutaj?
No jest.
Tam jest moja droga do pracy, tam ja idę.
Tam idziesz.
Tam ja idę. Tam kawałeczek dalej już mam metro. O, właśnie. A my jedziemy w drugą stronę. Na drugie metro.
Wyrzucić na dół możesz.
O co? Zaparkowany. Jeszcze cały deptaczek przy rzece.
A to jak się nazywa?
A
Trinity Square. O.
można się iść kawy napić? Można?
Trinity Square.
Patrz, rzeki zrobili.
Tak, wiem.
No nie wiem. Weź taki Gateshead Interchange tam, zobacz, jaki duży napis. Z daleka widać.
No nie możesz tak trząchać.
Greggs, Burger King, Pharmacy Boots, Poundland. O, w Poundlandzie. W Poundlandzie jest wszystko za funcika. Chcecie zajrzeć, co jest w Poundlandzie? To wam pokażemy, chodź. Co jest wszystko za funcika. Pokażemy, co jest wszystko za funcika. Tam są chipsy, wędlina, chleb, wszystko. No.
Najwięcej słodyczy.
O. Sport Direct. Gateshead Interchange. A tu za rogiem, proszę bardzo, Kamran's Barber Shop. Hi, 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 ja tutaj nie pracuję. Ja pracuję gdzie indziej w Kamranie, ale w takim samym. A tam jest jakiś gruby tłuścioch, ja nie wiem, co to jest. Chodź, pokażemy.
Budda.
No nie wiem, co to jest, jakiś gruby tłuścioch. O, chodź. Tu jest jakiś gruby tłuścioch, nie bardzo wiem, co to jest, nie wiem, do czego to służy i po co to w ogóle.
Tam jest żółw.
On ma najlepsze, że ma grubą dupę z tyłu. Znaczy mi się zawsze wydawało, że to jest goła dupa, a to nie jest goła dupa, bo tam jest coś z tyłu.
Ma żółwia. Ma królika. Zająca znaczy się.
A no, i ja myślałam zawsze, że ten zając to jest dupa. <laughs> Z daleka. No i chodźmy dalej. Tam jest
O, idziemy kupić bilet dla mnie, bo Gosia ma miesięczny, mam nadzieję.
Mam.
O. Tak wygląda automat. Można użyć języka polskiego, żeby było łatwiej. Kupujemy, jedziemy jako dorosły
Witamy na stacji Gateshead. Wybierz żądany bilet.
I go to remember.
i całodniowy.
Same as me, though, wasn't it?
Pyk. Ja mam drobne.
Well, an A and B, I but I've got to go to 14, yeah, 14 D, A and B, A and B, so you can get an A and B ticket.
O.
Right, that's fine. I was thinking I was getting look at these
Drukowanie biletu.
I need now I need to get a B and C things, but the stuff
I już. Masz 25 ci dam za tą wycieczkę. O, akurat żeśmy trafili na metro.
Train to arrive on platform 2 is for the coast via Newcastle.
I'm not going to stand in court in front of everyone. I'm just not doing it.
Monument. Platform 2 is for the coast.
Możesz nagrać też teraz monument.
Tak, proszę bardzo. Monument.
Pięknie.
Gdzie jest ruda?
Jak wyglądam w rudych? Ładnymi? <laughs> Pięknie.
Pa. I widzimy słońce.
Słońce świeci nad nami, ogrzewa nasze nagie ciała promieniem. Zobacz, co mamy, zobacz, co mamy.
Już Gosia szaleje. Każdym razem to samo. Chodź, chodź, załatwmy, co mamy załatwić.
A tam po drugiej stronie są bursztyny. A tam kupiłam kolczyki.
A, bursztyn. To nas, no to widzę, że już jest te kolczyki.
Te. Te kolczyki już kupiłam sobie.
Już tu byłaś, nie trzeba tego sprawdzać. Można tu nawet znaleźć gdzieś polskie jedzenie.
Nie ma tutaj.
Bigos.
Ale są polskie bursztyny z koncesją polską. Chcesz zobaczyć tam?
Tak? Nie, nie, bursztyny mnie nie interesują.
O, tutaj.
Uśmiechnij się. Pokaż się. No, to chodź. Centrum Newcastle. Sam monument.
Tam jakie widoczki.
Idziemy do tego sklepu Sali. Gosia będzie wybierać nowe włosy. Hejo.
Hello.
Idźmy prosto w farby. Zaraz będziemy się pół godziny zastanawiać.
O, a propos rękawiczki.
Wyszliśmy już ze sklepu, Gosia ma farby i wracamy z powrotem do Gateshead.
Mam. Proszę sobie obejrzeć. 5 różnych, w końcu będę łysa.
Będzie łysa. Najlepsze jest to, że mogę tak chodzić, zniknąć, wrócić za pół godziny, a Gosia dalej będzie w tym samym miejscu. Tak jak mówiłem.
Nie lubię cię.
Chodź.
Co robisz? Układasz kwadrat?
Ułożyć kwadrat, no.
Guys, if you like to try and win a lucky stone, it's free to try.
Kwadrat masz ułożyć z tego.
No wiem.
To jest dwustronne czy jednostronne?
Nie wiem właśnie.
Yeah, no, I'm just looking at.
No.
Ah, right. Let's go. Yeah, that's
Udało się.
actually quite far away from where I'm going. I stay
Działa tak?
No.
further down south than from that area, but there's a big area near Glasgow called Ayrshire. It's to the west coast.
Teraz się go zapytam. Zostaw, zostaw, dobrze.
Glasgow, pretty, pretty cool city.
Nie popsujesz.
Edinburgh is amazing. I love Edinburgh. Right. So you want to take this one, right? You have to try and separate them without using force, so you can't pull them apart, right?
Popsujesz.
You have to figure out how to do this.
Aha.
Right?
Pokaż mu, daj. Hey, we got it.
What?
Wiesz co?
Hey, we've got the square.
Yeah, this one.
<laughs>
Good luck.
Thanks.
Are you trying the t-shirt?
Sorry?
You try tea?
You trying the t-shirt? Good luck with that, man.
Yeah, I try.
Good luck.
Małgorzata. Chodź. Chodź jeszcze. Sorry. Chodź.
I tak dzień w dzień. Pojedziemy gdzieś na chwilę, a Gosia non stop łazi po jakichś straganach. Każdy wolny dzień spędzony między jakimiś budkami. I co z tym kwiatuszkiem zrobisz? Powiedz mi.
W ogródku zasadzę.
Powiedz wszystkim.
W ogródku, tak.
W ogródku. Tak. To nie są ogrodowe kwiatki.
Siom.
Nie są, chodź.
Tamte siom.
Chodź, idziemy.
Chodźcie, muszę mieć łopatę z koło.
Właśnie, nie mamy łopaty, widzisz?
Trzeba jechać do Bogdana kupić łopatę koniecznie.
Do Bogdana.
Dzisiaj.
Kupić łopatę u Bogdana, tak?
Znaczy pożyczyć łopatę od Bogdana.
Widzisz, żeby posadzić twojego kwiatka za 3 funty, to trzeba wydać jeszcze 5 na łopatę. Czyli razem jest 8.
Nie! Nie, kup sobie łopatę, bo trzeba ogródek z tyłu, z przodu przykopać.
Takie właśnie jest życie. Chodź, bo już nie wiem nawet gdzie mam bilet.
Właśnie się ogryza.
I wracamy na szczęście. Nie lubię tego monumentu.
Nie gadaj, nie gadaj, bo już wcale tak nie chodzimy.
Po co?
Kłamiesz, to jest tylko czasami.
Tylko czasami.
Te jarmarki są.
Akurat wtedy, kiedy mamy piękną pogodę, no. Chciałem cię zabrać na łabędzia.
Ja chciałam to fioletowe. A babcia ten fioletowy kwiatusz. Ja idę do banku.
Gosia wybrała kwiatki. Jakie kwiatki wybrałaś?
Super. Tak.
Takie. Aha. 3 za 10 funtów, tak?
Tak. Normalnie kosztują 4 jedno. To oszczędzam, jak kupię 3 2 funty.
2 funty. Za te 2 funty to ja wolę się napić kawy, jak wąchać kwiatka, który na ogrodzie siedzę i tak tylko raz na miesiąc.
No ale będzie pięknie, bo to troszkę. Gdzie ja je zasadzę, myślę.
Nie ma gdzie ich zasadzić. Widzisz, tu jest problem. Takie ładne kwiatki. Sam bym sobie gdzieś go takiego posadził. Pokaż minkę. Rozczarowanie.
Ja nie wiem.
Nie wiesz gdzie. Nie wiemy, gdzie posadzić kwiatki.
No bo najpierw to musisz porządkować, pomóc mi ten ogród, no bo sama nie daję sobie rady z tym ogrodem.
Chodź, jak uporządkujesz ładnie ogródek, to ci kupię kwiatki, jak będziesz tylko chciała, okej? Tak się to robi.
Słyszałam to.
<laughs>
Chodź tamtędy.
Po co? A, na metro, tak? Tędy. O, kurna, co czają nas Jordasy, chociaż dzisiaj ich strasznie mało.
Debile. Debile.
Chodź, wracamy do naszego mniej zaludnionego gate'u. Co?
Mhm.
Mhm. W porządku?
Nie do końca.
Nie do końca. Jaki będzie wtedy uśmiech?
Tak.
Taki.
To tak miało zielony czar.
Każdy elegancko stoi po prawej stronie. Gdyby ktoś chciał biec szybko, to po lewej może sobie przelecieć. Angielska kultura. O, tak jak widzimy. I znowu nam się udało. I panter babcia. Jest dopiero godzina wpół do drugiej, a ty już do domu musisz jechać.
Tak szybko żeśmy wlecieli wszystko, fajnie.
Szybko. Mogło być szybciej, naprawdę, uwierz mi.
Sugerujesz coś? No patrz, z daleka to nie wygląda jak dupa.
Trochę krzywa ta dupa, no ale dobra. Chodź, idziemy.
No ale wygląda jak dupa. Teraz czas na relaks.
A, ciepło się zrobiło.
Jesteśmy na gejce z powrotem. Zdrówko. Nie gorąco, co? Tego śmierdzącego Tesco. No da się. Ha, ha, ha. Idziemy sobie. Idziemy gdzie?
Do Bogusia.
Po co?
Nie wiem, po łopatę.
No.
Nie wiem, po co nam ta łopata.
Żebyś w końcu skopał ten ogródek, leniu.
Skopię to tobie tyłek zaraz normalnie, leniu.
No, ja tobie nie skopała.
Dojechaliśmy do Bogdana w ten oto piękny sposób. Pożyczamy łopatę. Będziemy kopali nasz ogródek.
Gosia będzie
No i dobrze. Co on mówi, że on z tyłu nie ma miejsca? Gada głupoty. Co on tam ma?
No może ma, nie ma.
No ma kupę miejsca tam z tyłu, ładny tarasik by z tego jeszcze wyszedł.
Nie wiem, Gosia chce coś sobie przekazać, wiesz?
Tylko na chwilkę z przodu, cześć.
Hello.
Mamy kamerkę. Dzisiaj z kamerką podróżujemy.
A jaką?
Co ty mówisz, że ty nie masz miejsca z tyłu? Jak ty masz tam z tyłu spory jeszcze kawałek.
Ale czego miejsca?
No ogródka.
No jest, ale chodź zobaczysz, jak tam jest, chodź.
Czekaj, albo dobra.
Zamknij, Marek, tam mam tutaj.
Co ty taki wyglądasz, jakbyś dopiero się obudził?
Nie, przyszedłem, wiesz, taki jestem stegowany trochę. A to jest rozpiździaj.
No jest rozpiździej, ale to jest jeszcze...
No. Ale można tutaj taki taras zrobić.
Popatrz, to...
Tutaj jest jaka można taras zrobić sobie.
Tutaj chcemy coś właśnie zrobić takie, żeby tu stoliki postawić i to.
No.
Tu Jola mówiła, że te badyle, gdzie są tak dotąd takimi białymi kamyczkami wysypać. Bo tu nic nie zrobić, takie jest nieforemne, wiesz, o co chodzi.
To jest ogólnie beton, nie? No łatwiej będzie przykryć kamyczkami, nie?
No tak.
No po prostu.
Przykryć kamyczkami białymi, wiesz. Syk i syk, tak.
No.
I ten.
A ten gruz to co to?
A to, rozumiesz, to przewalamy stamtąd właśnie.
A.
Od wczoraj żeśmy zaczęli, już kiedyś zacząłem.
I tu chcesz się podrównać, czy co?
Tu chcemy podrównać.
Misiu, ja jadę teraz. Ja masz.
Ty jedziesz? Oho. No i możemy się bać. O, jak zwykle mamy miejsce na nogi. O.
A jak zwykle nie sięgam do pedałów.
Pa. Proszę do domu mnie zawieźć bezpiecznie. Dobrze? Zawieziesz mnie bezpiecznie do domu? Sprawdzę. Nie ma nic z tyłu. Ale mi starczy, bo tam jeszcze jest ten.
Budka jest.
Łódka. To skupienie na twarzy. Ale nie rozpraszajmy jej. Chcę żyć.
Muszę jechać prosto, czy tutaj skręcić? Bo nie pamiętam, jaka była tam droga.
Gdzie chcesz, możesz jechać. Możesz jechać prosto, możesz jechać w prawo. Tu będziesz miał pod górkę.
To czemu mi tego nie powiedziałeś od razu?
Tam też będzie pod górkę, ale w sumie to skręć w prawo, wiesz? Tutaj skręć w prawo, to bo tam jest ciężko wyjechać na wprost. Bo samochody stoją, a tutaj będzie łatwiej. Ale ogólnie jest, no właśnie ruch jest lewostronny, chciałem ci powiedzieć tyle.
Czemu jeszcze trzymam mnie tej strony ulicy? I teraz właśnie przejechałam.
Trąb?
Jak mam go ominąć?
No i teraz będzie się działo.
Ja pierdolę, ja tego nie zrobię.
Stój, stój. Udało się. Ale widzisz już po chodniku. A, w sumie jeszcze nie. Ja już myślałem, że będzie na chodniku. Mam okulary założone, ale naprawdę boję się. Nie widać tego strachu w oczach przez okulary. Cholera.
Padaj.
<laughs>
Chodź tam okulary.
Nie, naprawdę dobrze ci idzie, kochanie. Lepiej jak ostatnio. Idziemy. Wszystko pięknie, dojeżdżamy właśnie. To jest ten nasz mur. Jak wrażenia?
Już!
Już, dobrze. No to superancko.
Dojechali. Cali i zdrowi.
To wysiadamy. Bierzesz swoją chustę?
Bierę.
Bierz chustę. To mamy zamiar przekopać. Chyba mamy zamiar. Znaczy ja nie mam. Gosia ma. Tu ostatnio żeśmy to wycięli do zera, a to już porosło. Jakimiś chaszczami. Teraz mi Gosia powie, żebym wziął kosiarkę i to skosił.
Zobacz, jakie to właśnie jest do przekopania wszystko. Nie ma co tego kosić, tylko trzeba to od razu skopać. Zobacz, jakie są chwasty. To znowu, zobacz, ile tego znowu gówna rośnie tutaj.
Zamknąłeś samochód?
Tak, ale dach jest otwarty.
Dlaczego?
No bo nie zamknąłeś go.
Ty byłaś kierowcą chyba, prawda? Samochód zamknęła. Godzina 17:08. Prace ogrodowe zakończone. Zobaczymy efekt.
Półtorej godzinki pracy. Przekopane. Jedziemy odwieźć łopatę. Gosia gotuje obiad. Mhm.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, jajec.
O, i już. Mamy jajeczka. Otwórz, nie otwieraj aż tak może.
Żeby sobie mógł spokojnie wchodzić.
One się muszą grzać. On wchodzi, bo jest malutki. O, proszę bardzo.
Tak to nie wejdzie.
Wejdzie, nie bój żaby, ma tam cholerę miejsca.
A gdzie to? Który to ptaszek?
Ruda Gosia.